Ho, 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 dzisiaj się pobawię w świętego Mikołaja, tak? Dzisiaj mam do rozdania 3 konta z S3, czyli z polskiego Metina z serweru Obsydian. Trzy postacie. Wojownik, Sura i Sura. Więc mam nadzieję, że będziecie przygotowani na to. Konta mają 50 poziom i kilka niespodzianek w środku. Kto co wylosuje, to ten to dostanie, tak? Jaka profesja, klas i tak dalej, to możecie sami rozdać, żeby nie było, wiecie, że mam coś narzucam. Ktoś chce na przykład surę BM, a ja bym zrobił surę WP, no i co? No i guzik. Jak wygrać? Jak zgarnąć ten kontakt, zgarnąć te prezenty? Wystarczy bardzo prosta rzecz. Polubić ten film, zasubskrybować kanał i napisać komentarz. Komentarz może być czymkolwiek. Może być na przykład, nie wiem, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, cokolwiek, co wam w ogóle przyjdzie do waszej główki, tak? Więc jeszcze raz przypomnę, co należy zrobić. Zasubskrybować kanał, polubić film, skomentować. Proste, proste trzy kroki. Zapraszam wszystkich, którzy są chętni do wzięcia udziału w konkursie. A ja jeszcze raz życzę wam wszystkich wesołych i pogodnych oraz radosnych świąt z dala od komputera. Do zobaczenia, rozstrzygnięcie konkursu po świętach. Do zobaczenia, pa pa.